Czym zajmują się członkowie Studenckiego Koła Naukowego CREO?
Studenci w ramach koła realizują różne zadania. Przede wszystkim rozwijają swoje zainteresowania, ale też pomagają w pracach naukowych naszych nauczycieli.
Na corocznym spotkaniu studenckich kół naukowych CREO zawsze przedstawia bogatą prezentację e, dokumentującą wasze wyjazdy. I czy mógłbyś mi o tym opowiedzieć?
Oczywiście. Na wyjazdach prezentujemy wszystkie nasze tutaj wyniki badań. Tutaj możemy zobaczyć, jak koleżanka Asia właśnie bada nasze wspaniałe skorupiaki. I na wyjazdach w zeszłym roku byliśmy na warsztatach w Ustroniu. To były warsztaty bentologiczne ogólnopolskie. Wyniki tych badań tutaj prowadzonych przedstawialiśmy na tych warsztatach. Tam odbywały się różne konferencje, na których braliśmy czynny udział. Mogliśmy przedstawiać nasze wyniki, mogliśmy konsultować to z ludźmi z branży, którzy tam mają większe doświadczenie. Mogliśmy dzielić się naszymi doświadczeniami tutaj elbląskimi. No uważam, że takie wyjazdy, takie warsztaty wzbogacają tutaj naszą działalność zdecydowanie.
W ramach naszej sekcji zajmujemy się badaniem wód Zalewu Wiślanego. Pływamy na rejsy, gdzie zbieramy materiały, a potem analizujemy je w laboratorium.
Czy wyjeżdżacie jako członkowie koła na jakieś konferencje?
Regularnie od trzech lat jeździmy na konferencję Stormwater. To są konferencje międzynarodowe, przyjeżdżają na nie prelegenci z różnych stron świata. W tym roku będą to ludzie z Portugalii, z Indii, także no, to są bardzo rozwijające konferencje.
A jakie tematy są poruszane na takich konferencjach?
Stormwater opiera się o problem braku wody na świecie. Skupiamy się tam na odzysku i wykorzystaniu wód opadowych, głównie w aglomeracjach miejskich, gdyż tam jest największy problem braku wody. W tym roku z takich ciekawszych dla mnie osobiście tematów będzie odwodnienie liniowe i wykorzystanie wód kanalizacji deszczowej. To jest dosyć duży problem w dzisiejszym świecie, ale uważam, że można go rozwiązać, wykorzystując wody opadowe.
W ramach działalności koła mieliśmy możliwość odwiedzenia oczyszczalni w Dębogórzu, Swarzewie oraz Elblągu, gdzie mogliśmy zapoznać się z ich funkcjonowaniem oraz ich problemami.
Czy twoim zdaniem działalność w kole naukowym przyczynia się, czy też wspomaga znalezienie pracy?
No nie będę ukrywać, że w moim C V mam wpisane, że jestem członkiem koła naukowego i otwarcie mój aktualny pracodawca przyznał, że przychylniejszym okiem na mnie patrzył, widząc, że jestem aktywny poza samą nauką, poza byciem studentem, staram się zachować jakąś aktywność. Aktualnie pracuję w hiszpańskiej firmie budowlanej o międzynarodowym zasięgu, także no nie będę ukrywać, jest to dla mnie, sam siebie zaskoczyłem, że udało mi się to osiągnąć, już będąc studentem na czwartym roku. Ale tak, koła naukowe pomagają, ułatwiają znalezienie pracy w swoim zawodzie zdecydowanie.